Czy miasta w Europie są przygotowane na zmiany klimatu? Fale upałów, powodzie i susze to trzy najpoważniejsze zagrożenia klimatyczne, z którymi zmagają się obszary miejskie w Europie. Ponad siedemdziesiąt pięć procent Europejczyków mieszka w miastach, co stawia je na pierwszej linii walki ze zmianami klimatu. Tak wynika z nowego badania organizacji Eurocities, które przeanalizowało pięćdziesiąt cztery miasta w siedemnastu krajach Europy. Według badania osiemdziesiąt procent miast opracowało lub jest w trakcie opracowywania planów reagowania na kryzys klimatyczny, a siedemdziesiąt osiem procent miast już posiada lub przygotowuje system wczesnego ostrzegania mieszkańców o zagrożeniach. Jeśli chodzi o budownictwo, osiemdziesiąt jeden procent miast wprowadziło lub wdraża regulacje dotyczące nowych budynków mające zwiększyć odporność na zmiany klimatu. Natomiast pięćdziesiąt sześć procent miast regularnie przeprowadza ocenę ryzyka klimatycznego co dwa trzy lata. Jednak trzynaście procent badanych miast nadal nie ogranicza budowy na terenach zagrożonych powodzią. W sześćdziesięciu jeden procent europejskich miast zatrudnia się do dziesięciu pracowników zajmujących się konkretnie adaptacją do zmian klimatu. Jednak brak finansowania, ograniczona liczba personelu oraz słaba koordynacja między instytucjami pozostają głównymi wyzwaniami w poprawie planowania kryzysowego. Dochody samorządów oraz fundusze unijne to najczęściej wykorzystywane źródła finansowania działań adaptacyjnych w miastach.